Bajka o rybaku i złotej rybce. Żył sobie pewien rybak ze swą żoną. Mieszkali w małej lepiance nad samym morzem. Co dzień siadał rybak na brzegu, zapuszczał wędkę i łowił. Któregoś dnia siedział tak długo, wpatrując się w wodę, aż wreszcie coś szarpnęło wędką. Kiedy ją wyciągnął, ujrzał dużą złotą rybkę zawieszoną na haczyku. Ryba przemówiła do niego ludzkim głosem. Dobry człowieku, wpuść mnie do wody. Nie jestem zwykłą rybą, lecz zaczarowanym księciem. Proszę, pozwól mi odpłynąć. No już dobrze, dobrze. Przecież rybie, która mówi ludzkim głosem, i tak pozwoliłbym odpłynąć, odrzekł rybak. Rybak udał się z pustym koszem do swojej żony. Cóż to, nic dzisiaj nie złowiłeś? Zapytała. Nic. Znalazłem tylko jedną złotą rybkę, ale powiedziała, że jest zaczarowanym księciem, więc wpuściłem ją z powrotem do wody. I niczego nie zażądałeś od niej w nagrodę? Nie, czegóż miałem od niej żądać? Przecież to okropne mieszkać w takiej lepiance, w tym strasznym brudzie. Trzeba było poprosić rybkę o porządną chatę. Idź jeszcze raz nad brzeg morza i zawołaj ją. Powiedz, że żądasz w nagrodę porządnej chaty. Ale ja nie mam po co tam chodzić, odrzekł rybak. Jak to? Przecież darowałeś jej życie. Na pewno zrobi to dla ciebie. Nie chcąc się kłócić z żoną, rybak niechętnie poszedł nad brzeg morza. Złota rybko, złota rybko, usłysz me wołanie. Żona moja mnie przysyła, byś spełniła jej żądanie. Do brzegu przypłynęła złota rybka i zapytała. A czegóż to żąda twoja żona? Nie podoba jej się nasza lepianka i chce, żebyś w nagrodę za darowanie ci życia dała nam nową chatę. Wracaj więc do domu, już ją macie. Kiedy rybak wrócił do domu, ujrzał na miejscu starej lepianki piękną chatę, a przed drzwiami swoją żonę siedzącą na ławeczce. No, chodź, obejrzyj to wszystko, czy tak nie jest lepiej? Spytała żona. Żona wprowadziła rybaka do chaty. Była tam mała sionka i komora i izdebka, gdzie każdy miał swoje łóżko, i kuchnia, i mnóstwo pięknie poustawianych naczyń. Za domem znajdował się śliczny ogródek pełen warzyw i owoców. W zagrodzie kręciły się kury i kaczki. No to teraz będziemy już żyli w spokoju i zadowoleniu, powiedział rybak. O tym jeszcze pomówimy, odrzekła mu żona. Potem zjedli kolację i udali się na spoczynek. Tak trwało przez tydzień, a może 2 tygodnie. Aż pewnego dnia żona rzekła: Słuchaj no, mój mężu, ta chata jest stanowczo za mała i podwórko, wszystko jest za małe. Mogła nam ta ryba podarować większy dom. Chcę mieszkać w wielkim murowanym zamku. Żono, przecież ta chata jest dość duża, co będziemy robili w zamku? Nie gadaj tyle, idź do ryby. Zobaczysz, że ona spełni twoje żądanie. Idź już wreszcie.
Biedny rybak nie chciał iść, gdyż wiedział, że nie postępuje się tak niegodnie. Ale cóż miał począć? Przygnębiony i smutny poszedł nad brzeg morza. Stanął nad brzegiem i zawołał. Złota rybko, złota rybko, usłysz me wołanie. Żona moja mnie przysyła, byś spełniła jej żądanie. Czegóż ona znowu żąda? Spytała rybka. Moja żona chce mieszkać w dużym murowanym zamku. No idź, spotkasz ją przed zamkiem, odrzekła rybka. Rybak udał się do domu. Jakież było jego zdumienie, gdy zamiast chaty ujrzał wspaniały zamek, a na schodach stała jego żona. Chodź i obejrzyj wszystko, zawołała. Weszli najpierw do olbrzymiego przedpokoju, a na ich widok wybiegła cała gromada służby, która otwierała przed nimi ciężkie drzwi do kolejnych komnat. Czyż to nie piękne? Spytała żona szczęśliwa. O tak, ale niech tak zostanie i żyjmy dalej na tym zamku w spokoju i zadowoleniu, odrzekł rybak. O tym jeszcze pomówimy, a teraz udajmy się na spoczynek, dodała żona. Następnego dnia żona obudziła się pierwsza. Był już jasny dzień. Przez ogromne okna komnaty widać było piękny widok. Rybak jeszcze smacznie spał, kiedy żona zaczęła go budzić. Mężu, mężu, spójrz no tylko przez okno. Cóż to za piękna okolica. Czyż nie moglibyśmy być królami tego cudownego kraju? Idź do tej złotej rybki i powiedz, że chcemy być królami tego kraju. Ach, żono, cóż znowu? Ja wcale nie chcę być królem. Co tam, jeśli ty nie chcesz być królem, to ja nim będę. Idź w tej chwili do ryby i powiedz jej to. Ach, kobieto, ja nie mogę jej powiedzieć, że ty chcesz być królem. A dlaczego? Idź i zrób to, co ci kazałam. Chcąc nie chcąc, musiał rybak iść, chociaż wiedział, że to niesłuszne. Kiedy przyszedł nad morze, było strasznie wzburzone, a fale uderzały o brzeg. Rybak stanął na brzegu i zawołał. Złota rybko, złota rybko, usłysz me wołanie. Żona moja mnie przysyła, byś spełniła jej żądanie. Czegóż ona znowu chce? Ach, ona chce być królem. Idź do domu, już nim jest. Kiedy rybak przyszedł do zamku, zobaczył, że jest on znacznie większy, z wysoką wieżą i otoczony warownym murem. Wszedł do sali tronowej, w której zgromadzony był cały dwór. Jego żona siedziała na olbrzymim tronie i miała dużą złotą koronę, w ręku berło. Obok stały damy dworu. Więc naprawdę jesteś królem? Zapytał rybak. Tak, jestem królem. Ach, żono, żono, jakie to piękne i wspaniałe, że jesteś królem. Już niczego więcej żądać nie możemy. Żona odpowiada. O nie, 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 już mi się znudziło być królem. Chcę być cesarzem. A może nie, cesarzy może być kilku, a papież jest tylko jeden. Chcę być papieżem. Zresztą nie. Chcę rządzić słońcem, księżycem, gwiazdami. Chcę być Bogiem. Idź i powiedz rybie, że chcę być Bogiem. Już! Rybak ugiął się i poszedł w stronę morza. Wiał silny wicher. Rybak nie potrafił utrzymać się na nogach.
Niebo było całe czarne, zaczęło błyskać się i grzmieć. Na morzu powstały olbrzymie fale. Stanął rybak nad brzegiem i zaczął wołać na całe gardło. Złota rybko, złota rybko! No, a czegóż ona teraz chce? Chce być samym Panem Bogiem. Idź do niej, siedzi z powrotem w starej lepiance. I oboje mieszkają w niej po dziś dzień.